Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, czy Ukraińcy wrócą do siebie, do kraju, na przykład jak się uspokoi u nich e, sytuacja. Powiem Wam, że sprawa jest dosyć skomplikowana i to nie do końca jest takie, jak może się wydawać, że jak będzie tam spoko, to już wszyscy wracają do siebie hurtem. Oczywiście do Polski przyjechało kilka milionów Ukraińców, po prostu olbrzymia ilość, ale bardzo dużo też z nich wyjechało. Chociaż od razu też na wstępie Wam powiem, jak sami wiecie, że dowolne statystyki, dowolne sondaże, dowolne rzeczy, które publikuje dla nas coś, co się nazywa rządowe, to z reguły jest to przekłamane. Widzieliście to z pandemią, statystyki, liczby, tam w ogóle nic się nie, z niczym nie pokrywało. Tutaj uwypuklam na początku kilka rzeczy, na które powinniście zwrócić uwagę. Pamiętajcie, w swoich filmach też nigdy nie mówię jednostronnie, czyli nie jestem ani przeciwnikiem, ani za, ani przeciw danych rzeczy. Staram się z dwóch stron poruszać dany temat. Zauważcie jedną sprawę, że jeszcze do niedawna G O V, czyli strona rządowa, podawała ilość Ukraińców w Polsce, jaka się znajduje, a potem przestali zupełnie podawać te statystyki. Strona teraz już nie istnieje, nie? Była na stronie rządowej, teraz już nie ma takich statystyk, bo coś im się, im się nie spodobało, coś tam z cyferkami. Wiele osób, bardzo wiele osób korzystało właśnie z tej strony rządowej, żeby widzieć, jak codziennie cyferki skaczą po prostu pod kosmos z ilością Ukraińców i kiedy już właśnie ludzie zaczęli mówić, że no, Ukraińców jest w Polsce już tak dużo, że że głowa mała, to nagle strona przestała funkcjonować. Inna sprawa jest taka, że tak jak mówiłem Wam, wiarę w statystyki rządowe, to teraz Straż Graniczna podaje liczby wjazdów, przyjazdów, jakieś tam w telewizji różne dane podają. Ja w to tak samo wierzę, jak w nic nie wierzę, co jest w telewizji i to jest nieuzasadniona wiara, bo myślę, że oni by podali to, co im każą podać, tak jak zawsze się dzieje od strony rządowej w tym kraju. Dlatego najbardziej miarodajne powinno dla Was być co? Wasz rozum i informacje, które będziecie słyszeli, czytali z różnych źródeł. Nawet nie z takiego filmu, jak ja mówię, tylko ogólnie z różnych źródeł, z samego własnego doświadczenia. Jak często słyszycie ukraiński w różnych miejscach i zobaczcie, jak sobie przeczytacie, taki wstęp robię długi, jak sobie przeczytacie, ile jest Ukraińców na przykład we Wrocławiu, to zobaczycie, że samo miasto Wrocław określiło, że co piąty mieszkaniec Wrocławia to jest już Ukrainiec. Więc pewnie wideotemat niedługo powinienem prowadzić ukraińsko-polskojęzykowo, żeby mieć większą publikę. Jeszcze zanim dojdziemy do tego, czy Ukraińcy wyjadą, zachęcam Was do przeczytania artykułu. Już jest film, za niedługo się pojawi, ale to jest gruby temat, bardzo, bardzo ciężki, po którym znienawidzi mnie mnóstwo ludzi, a niektórzy mnie pokochają bardzo, czyli temat drażliwy, a mianowicie czy Polska jest ukrainizowana. Artykuł już o tym napisałem, natomiast film nagram za jakiś czas. On jest naprawdę bardzo ciężkim tematem, bardzo dużo elementów w tym poruszę. Czy Polska jest ukrainizowana? Myślę, że warto, żebyście się z tym zapoznali, dlatego że Nawet w tym artykule czy filmie będę mówił, że sprawdźcie każdą rzecz, o której mówię, czy tak jest i zobaczycie, że tak jest. To jest wszystko poparte. To nie są wymysły, tylko to są i będą wszystko fakty, które możecie sami sobie zweryfikować, do czego też zachęcałem w artykule. Bo większość osób jest oszukiwana, że nie, tak nie jest, tak nie może być, niemożliwe. A takie są fakty. Dobra, ale w tym filmie mamy mówić, czy Ukraińcy wyjadą z Polski, jak się skończy przykładowo tam wojna. Musicie wiedzieć, że oni do nas przyjeżdżają, wyjeżdżają. Cały czas tak, ruch na granicy o tak wyglądało. Bez przerwy tak, że y, ciężko mówić, ile jest, ile nie jest, mimo że Straż Graniczna obecnie troszeczkę zaczęła to bardziej kontrolować, aczkolwiek ten ruch dwustronny jest bardzo duży. Na pewno słyszeliście też o y, takich rzeczach, jak Ukraińcy przyjeżdżają do Polski tylko po świadczenia socjalne i z powrotem do siebie wracają. To nie są wymysły, to są fakty. Już nawet włodarze różnych miast zgłaszali y, taki problem, że y, przyjeżdżają do Polski ukraińskie autobusy z Ukraińcami, tylko po to, żeby się zalogować w urzędzie jakimś, żeby dostać świadczenia socjalne i od razu po tym <laughs> logu, skorzystaniu z bankomatu, wpakują się do autobusu i z powrotem na Ukrainę. Nie? Jeszcze zwróćcie uwagę na to, że tam żadnej weryfikacji do dzisiaj praktycznie nie ma, czy dane osoby, które do nas przyjeżdżają i biorą różne socjale, czy za darmo leczą sobie różne schorzenia i tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy jest bardzo dużo, o czym też będę wymieniłem w artykule, czy Polska jest ukrainizowana. Mianowicie nikt nie weryfikuje tego, z której części oni są Ukrainy, czy z miejsca, gdzie jest jakieś zagrożenie, czy z miejsca sobie przy polskiej granicy przyjeżdżają, bo friko, urlop, czemu nie, warto skorzystać na koszt Polaka. To nie jest przeciwko Ukraińcom, bo jeżeli by była taka możliwość dla Polaków, że jedź do Niemiec na koszt Niemca, to wiele Polaków też by z tego skorzystało. To nie jest przeciwko Ukraińcom, to jest przeciwko głupim przepisom. Dobra, czy Ukraińcy wyjadą? Słuchajcie, jedna rzecz kluczowa to jest taka, że weźmy sobie najpierw, zanim powiemy, czy Ukraińcy wyjadą do siebie, na przykład nasz samych, czyli Polaków. Ja znam bardzo dużo osób, które wyjechały za granicą do różnych krajów i powiem Wam, nikt jeszcze z nich nie wrócił. <laughs> Ale żyją, nic im się nie stało, wszystko jest w porządku. Ale nie wracają, bo po co, jak tam mają lepsze życie, większe zarobki, większe możliwości, większe perspektywy. To na pytanie, czy Ukraińcy wrócą do siebie, to powinniśmy sobie odpowiadać w kategoriach nie czy wrócą, tylko czy będą musieć wrócić, czy będą musieli, czy ktoś ich zmusi, na przykład prawo do wrócenia do siebie, czy ich się nie zmusi. Oczywiście nie mówię o wszystkich, bo nie można generalizować, ale z grubsza można by tak to chyba na logikę prosto funkcjonować. Skoro przyjechali do Polski i mają tutaj większy, lepszy start, no to trochę głupio jest wracać do niczego. To zależy, o kim byśmy mówili, bo zobaczcie, że jeżeli macie majątek na Ukrainie, jakieś tam firmy, to wiadomo, że prawdopodobnie byście wrócili, bo mielibyście do czego, ale większość ludzi, w każdym kraju, większość ludzi to jest ta masa, nie? Ta szara masa, która no, nie ma za dużo niczego, nie? Tak jak życie w bloku, no do czego tam wracać, jak blok na przykład rakietą <laughs> jakąś dostał, no to lepiej już zostać w kraju, bogatszym, czyli w Polsce. A więc bez wątpienia dla większości ludzi będzie miało znaczenie to, czy prawnie im się pozwoli tutaj zostać, czy prawo będzie takie, że no, pora wracać już do domu, życie na koszt wielkiego, sławetnego narodu polskiego już trochę się skończyło. Chcecie jeszcze zostać, to musicie sami równo tankować jak Polacy, a jak nie, no to sorry, musicie wyjechać. Takich rzeczy raczej się nie doczekamy, z tego powodu, że rząd polski robi wszystko, żeby Ukraińców raczej od lat, od wielu lat przyciągać do Polski hurtem. Ja nie będę mówił, czy to jest złe, czy dobre. Poruszałem w różnych tematach, na przykład nagrałem dla Was film pozytywne i negatywne skutki uchodźstwa Ukraińców do Polski. Zobaczcie, że one się wszystkie spełniły. Dawno o tym mówiłem, co będzie i to już faktycznie jest, chociaż nie przewidziałem jednej rzeczy, że mianowicie chorób wenerycznych w Polsce wypierdzieli w kosmos statystyka od ilości uchodźców. Tego nie przewidziałem. Inna sprawa, zobaczcie, że możecie przeczytać, a jak nie słyszeliście jeszcze o tym, to sobie wyklikajcie, że kilka tysięcy czy kilkanaście, a może kilkadziesiąt tysięcy już firm ukraińskich zostało przeniesionych do Polski. Sprawa jest dosyć ciekawa, bo firmę, nie rozumujcie tego do końca tak jako firmę, że jakiś budynek i tam dużo ludzi jest zatrudnionych. Firma to jest J D G także, czyli działalność jednoosobowa, a więc mowa tutaj pewnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu albo dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach o firmach typu J D G, czyli komando, które będą pracowały na budowach, oraz fryzjerki, osoby, które robią paznokcie i tego typu zawody, czyli zawody takie, że łatwo można się przenieść, bo praktycznie cały zawód to jest, cała firma to jest ta osoba, nie? To jest, to tak działa J D G, że całą firmą jest ta osoba, która tą firmę ma. A więc w większej mierze na pewno dotyczy to J D G, które się przeniosły do Polski, ale o co tutaj chodzi? Jak się tu przeniosły, jest spoko, nie? Jak się tu przeniosły, to znaczy, że no niekoniecznie będą chcieli wracać do siebie te osoby. To nie jest problem, nie? Nie bierzcie tego filmu w ten sposób, że to jest problem i ja tutaj mówię, że Ukraińcy do domu, absolutnie nie. I te firmy tej działalności, które zostały przeniesione do Polski, to są takie firmy działające w takich branżach, jak sobie dokładnie przeczytacie, w których w sumie paragon nie jest potrzebny, faktura też nie. Większość rzeczy robi się na czarno. Nie oszukujmy się, cała budowlanka prawie, że takie, wiecie, nie firmy wielkie, tylko takie komanda, co przyjeżdżają, cokolwiek robią, prawie wszystkie robią na czarno. Czy to polskie, czy dowolne, gruzińskie, czy ukraińskie robią na czarno, z czego bardzo dużo teraz przybyło grup ukraińskich, które wszystko zrobią, oni wszystko umieją, wszystko wiedzą na czarno, a potem szukaj wiatru w polu, bo bez faktury. Bo no wiedzą, czyli nie wiedzą jak zrobić, ale to wykonają. Czy tak samo fryzjerzy, czy od paznokci, czyli jak paragonu nie będziecie brali, to Polska niekoniecznie na tym skorzysta, nie? No bo zrobią konkurencję dla Polaków w tym przypadku, a sami też składek jakiś tam nie odprowadzą, no bo w tych biznesach będą głównie działali, gdzie można poradzić sobie bez faktury. Także te hura, dziesiątki tysięcy firm przenoszonych do Polski, to wiecie, to trzeba to przemyśleć, czy to jest taka dobra wiadomość, zła wiadomość.
Czy na razie ani w żadną stronę się jeszcze nie powinno iść, ani z hura, ani z, z tym, że się smuci. Kolejna sprawa z tym związana, po części zahacza po to, po części zahacza o to, czy Polska jest ukrainizowana, mianowicie zauważcie, że Ukraińcy, e, poczytajcie sobie o emeryturach dla Ukraińców, który przepracuje na przykład cztery miesiące w Polsce, ale osiągnie wiek emerytalny, co się wtedy dzieje, bo w wielu różnych artykułach was okłamują, że no spoko, nie jest tak źle, sobie dobrze poczytać. Mianowicie Polacy będą mu płacili <laughs> całą emeryturę, całą minimalną emeryturę podstawową Polacy będą mu swojej kasy płacili, a nie tak jak część osób myśli, że względem miesięcy przepracowanych w Polsce, a więc okresu składkowego wynikającego z Polski. <laughs> Nie. Tutaj tak nie działa, tu działa na niekorzyść Polaków, ale żeby otrzymać polską emeryturę, trzeba przebywać w Polsce. No to macie zachęcacz. Żeby było więcej emerytów, żeby Polacy jeszcze utrzymywali emeryta e, przykładowo ukraińskiego e, kosztem Polaka, który ten Ukrainiec na przykład nie odprowadzał składek w Polsce. Wczytajcie się w to głębiej, bo bardzo często się spotkacie z tym, że względem tego, ile on wpłacił do budżetu. Nie. Jak będzie minimalna gwarantowana, to będzie wyrównanie do tego, to nie, nie jest złożone. To będzie wyrównanie, jeżeli jego ukraińska będzie mniejsza niż polska, to dostanie wtedy polską z wyrównania. Dobra, pomijam ten fakt. Kolejna sprawa to jest darmowe studia, darmowe szkoły dla Ukraińców. Jeżeli chcesz iść na studia w Polsce, to możesz iść na dzienne i one wtedy są dla Ciebie płatne, z czego nie od razu w kieszeni, tylko w podatkach wszyscy Polacy na to płacą, lub na zaoczne, które są płatne bezpośrednio, czyli musisz kasę dać z kieszeni. Dla Ukraińców jest friko. Mogą za darmo się oni uczyć w Polsce, za darmo studiować. Kurde, aż głupio nie korzystać. I dostają jeszcze świadczenia socjalne, tak jak każdy inny student, bo prawa studenckie zagwarantowywują świadczenia socjalne, a że to Ukraina była biedna, to wszyscy dostają świadczenia socjalne, a świadczenia socjalne są z Polaków. To znowu nie uderza w Ukraińców. To nie jest wina Ukraińców, że mają możliwość i korzystają, tylko no, przepisy, które regulują polskie. Jeżeli dokładniej się wczytacie też w temat, czy Polska jest ukrainizowana, czy teraz co kawałek Wam troszeczkę powiem, mianowicie polskie uniwersytety, doklikajcie, sprawdźcie sobie, wolą już niektóre Ukraińców, dlatego że rząd więcej dopłaca na studenta Ukraińca niż na Polaka, więc wolą wziąć kilku Polaków i resztę sobie Ukraińców, bo za nich dostaną więcej kasy, a Ukrainiec studiuje też za darmo. I to się właśnie sprowadza do tego, czy oni wyjadą, jak się skończy u nich zawierucha. Odpowiedzcie sobie na bazie tego już, co już powiedzieliśmy w tym filmie, czy ty byś wyjechał, jeżeli jedziesz do jakiegoś kraju i wszędzie masz wygodnie, masz za darmo, masz praktycznie otwarte drzwi do wszystkiego. Zobaczcie, wiele różnych serwisów w Polsce jest tłumaczone na ukraińskie, po ukraińskie bajki lecą nawet w polskiej telewizji. W polskiej telewizji nawet są na koszt Polaków ukraińskie kanały pootwierane.
Żyć nie umiera. Także ludzie, którzy mają na Ukrainie jakieś majątki, oni prawdopodobnie mogą wrócić lub mogą wrócić do siebie i mieć majątek i w Polsce, i za granicą. Tego nie wiem, ale osoby, które na przykład nie mają nic ciekawego na Ukrainie, czyli większość narodu, to praktycznie jak ma lepszy kraj, dostanie lepsze możliwości życiowe, no to no co by ktoś wybrał, coś lepszego czy coś gorszego, wiadomo. I tutaj właśnie to wszystko będzie się rozbijało o to, czy powstaną jakieś regulacje prawne, które powiedzą Ukraińcom, no na koszt Polaka się skończyło, no wiecie, nie mamy kasy, żeby utrzymywać dwa narody. Ja sądzę, że do tego nie dojdzie z tego powodu, że od początku cały czas Polska jest otwartymi rękoma dla Ukraińców. Bez przerwy cały czas jest otwartymi rękoma od przepisów prawnych, od strony przepisów prawnych. Dlatego takie rzeczy nie będą miały miejsca, będzie Ukraińców coraz więcej. Ja Państwu mogę przewidzieć też przyszłość, jak będzie wyglądała. Mianowicie Ukraińców będzie w Polsce coraz więcej siłą rzeczy, to jest pewniak. Druga rzecz, że z czasem powstanie też coś takiego jak ich grupy, znaczy grupy i stowarzyszenia już są ukraińskie w Polsce, nic z tym złego nie ma. Natomiast powstaną sobie grupy takie, które będą zajmowały, to jest pewne, będą zajmowały pewne stanowiska lokalnej polityki w lokalnych urzędach. Potem powstanie partia, która wejdzie prawdopodobnie do rządu. To będzie partia taka ukraińsko-polska, taka wiecie, spolszczono-ukraińska, ale na pewno reprezentująca interesy własnej grupy. To jest pewniak taki, jakby jak, jak myślicie, że to tak nie będzie, nie, do tego nie dojdzie, no to się musicie puknąć w głowę, bo zobaczcie sobie na Francję, zobaczcie sobie na Szwecję, czy na dowolne inne kraje, do których właśnie dochodzą do rządu osoby, które napłynęły do danego kraju, tworzą własną strukturę, potem dostają się do rządu, a potem kraj taki trochę fajnie, trochę grengolando. Tak po prostu się dzieje i tak się będzie działo w Polsce, bo na razie nic innego na to nie wskazuje. Rząd polski moim zdaniem absolutnie nie podejmie żadnych działań, żeby to jakoś zrównoważyć, bo na razie Ukrainiec w Polsce w pewnym sensie można powiedzieć, że jest na stanowisku preferencyjnym względem Polaka, który na wszystko ułoży z własnej kieszeni. Jeżeli by się pojawił jakiś ruch przeciwników Ukrainy, tylko mówię jakiś ruch taki, żeby zrównoważyć coś takiego, no to byście zobaczyli szybki krzyk w mediach światowych oraz w Polsce licznych ugrupowań. Także odpowiedź na pytanie, czy Ukraińcy wjadą po skończonym konfliktu z Polski, tutaj nawet nie musicie się do specjalnych źródeł odnosić, tylko do tego, żeby wiedzieć, jakie warunki oni mają w Polsce. To odpowiedź jest bardzo prosta. Tak samo jak Polacy by skorzystali, znaczna ich część za granicą, tak samo ich bardzo duża część będzie chciała skorzystać w Polsce i pozostać. Jeżeli będą mogli, to bardzo dużo ich pozostanie i będą chcieli tutaj żyć. Oczywiście warto się zapoznać tym z socjologią Ukrainy i, i Polski. To są dwie różne socjologie, nie? To, to, to są inne socjologie, to są inne w ogóle poglądy na świat. Polacy żyją w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, teraz zaraz dwudziestym czwartym, Ale oni żyją w latach, oczywiście w tych samych roku, ale lata tego światopoglądu socjologii to są lata polskie dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte. To jest przepaść. I to nic złego nie jest w stosunku do Ukraińców, więc odpowiedź jest bardzo prosta. Czy zostaną w Polsce, czy nie. Jeśli będą mogli, to większość z nich zostanie i będzie ściągała tutaj swoje rodziny, bo tu jest lepiej. Potem Polska się przemiesza z Ukraińcami, że nie będzie to polonizacja Ukraińców, jak niektórzy myślą, których ja bym określił jednym słowem, ale nie chcę nikogo obrażać. To będzie po prostu rozmycie. To tak jak zmieszanie dwóch cieczy, które się mieszają. Czyli nie powstanie ani jedna lepsza ciecz, ani druga gorsza, tylko powstanie po prostu zmieszana ciecz. Jak mieszanie wódki z kolą. Ni to wódka, ni to kola. Z mojej strony to tyle. Sobie zweryfikujcie to, o czym mówiłem wcześniej, o czym dokładniej będę mówił i co już napisałem w artykule, czy Polska jest ukrainizowana, czy powinniśmy się tego bać? Powiem Wam, nie wiem. Tego nikt nie wie i nikt Wam nie odpowie, dlatego że tu jest czynników tak dużo złożonych ze sobą. To wszystko będzie wynikało od regulacji prawnych, jakie one zostaną podjęte, a na razie regulacje wszystkie prawne, jakie były podejmowane w ostatnich latach w tym kraju, to są szkodliwe w zasadzie dla polskiej przyszłości. I tutaj nie chodzi o przyjmowanie Ukraińców i uchodźców, zupełnie abstrahuję od tego tematu, tylko chodzi ogólnie o wszelkie próby podejmowania przez nieudaczników rządowych jakichkolwiek decyzji, one zawsze się negatywnie jakoś dziwnie odbijają na kieszeni Polaków i na przyszłości, możliwych przyszłościach w stosunku do pozytywnych możliwości dla Polaków w stronę niestety negatywną. Tak samo jak tutaj, nie ma żadnej kontroli, żadnej weryfikacji, branie na hura bez żadnego po prostu pomysłu, jak to mądrze realizować. Bo nie było tam też żadnej umowy między tym, że jak Ukraina już się uspokoi, ustabilizuje, to te koszty, które na przykład ponieśli Polacy, żeby ich wspierać, czy różne świadczenia, żeby potem były po prostu zwracane w Polsce jakoś ratalnie. Tam nie było żadnej umowy, tu po prostu na hura my dajemy wszystko kosztem Polaków i bawcie się, bawcie się dobrze. To tak wygląda polityka właśnie w wykonaniu tych, którzy rządzą. Tym bardziej, że oni sami chętnie przegarniają mnóstwo kasy z lewa i w prawa i spod stołem, moim zdaniem. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne, do komentarzy, do polubienia kanału i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia. Cześć.